Siema, tu Wiktor i dzisiaj zaprezentuję bestie.
Tak, bestie? A tak, moi drodzy. Siema, siema w ogóle, kurde, sorry. Siema, Wiktor. Bestie, czyli dokładnie Breakout Beasts, ale możemy, będziemy to nazywać bestie. Tak, zobaczcie, te bestie dokładnie znajdują się w czym, Wiktorku?
W tych jajkach, które my będziemy musieli takie jajka otworzyć. I tam jest taki slime do poukrywania ich części.
Tak. Tak. Dokładnie, dokładnie. Ile jest tych do zebrania tych?
Dziewięć.
Dziewięć potworów, bestii.
Tak.
Nie potworów, tata źle powiedział. Bestii. E, dziewięć bestii do zebrania, co jest fajne. Nie wiadomo, co w danym jajku, jaka dokładnie bestia się...
Tak.
Wyciąg trzy, albo sobie tam te wybierz, wylosuj sobie dwie bestie. Zaprezentuję wam jeszcze mniej więcej, jak to tutaj, o, tak to mniej więcej te bestie wyglądają, tak?
A, i są różne kolory slime'ów.
O, dokładnie, jakie można mieć kolory slime'ów?
Złoty, niebieski, pomarańczowy i zielony.
Bardzo dobrze, tak jest, czyli slimy są w czterech kolorach, dziewięć bestii, jajka są wszystkie fioletowe, czyli jajka de facto są wszystkie chyba takie same, czy są jakieś inne?
Nie, chyba wszystkie są takie same.
Chyba są wszystkie, wszystkie takie same.
A te jajka do, do, dokładnie one są fioletowo-niebieskie, takie zielone.
No,
Tutaj jest.
fioletowe chyba. E, to one są w folii, także zaraz sobie zrobimy to krótkie cięcie, ściągniemy to z tej folii, żeby Wiktor się nie pokaleczył. Mm, e, ja to otworzę, te jajeczko, bo chyba nie ma tutaj... No właśnie, lepiej, chyba że Wiktor sobie da radę w międzyczasie, jak tata nawija, chyba da radę. Tak, da radę. I zaprezentujemy...
Ale to jedno, bo się tam zobaczyłem. A tutaj jeszcze coś do tego.
Co jest?
Ta, tutaj, tutaj chyba nie trzeba nożyczek, bo tutaj jest takie coś do, do wyciągnięcia.
Nie, nie trzeba nożyczek?
No nie trzeba.
Ale daj wyżej tutaj, żeby widzowie też widzieli. Otwierasz jajecho. Uuu, ej, ale fajne są, w taką fajną mają grafikę.
A
Możesz drugie otworzyć, ja pokażę te tutaj. A, i one chyba na pół jest i je się chyba otwiera. Tak się chyba rozrywa.
tak, bo tutaj, tu, tutaj jest takie coś.
To zaczekaj chwileczkę. Gdzie jest coś? Pokaż, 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 pokaż.
Tutaj to, tak, to tutaj to tak będzie w tym, z tym tak jakby tak będzie.
Odchodzić, tak?
Tak.
Dobrze. Dobra, moi drodzy, mamy już dwa jajka bez...
Ja jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać.
Ja też jestem ciekawy. I te jajka się można kłaść klocek na klocek, także one są...
A dokładnie tu, tutaj będą bestie nasze.
A można... A, bestie na jajko się daje, tak? Pokaż.
To jest takie...
O, no to widzisz, super, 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 super. Będziemy dłużej, będziemy raz w miesiącu sobie nagrywać taki odcinek, czyli będą cztery odcinki z bestiami.
Tak.
Wszyscy, którzy będą chcieli więcej, to będą, myślę, zadowoleni. Jeśli Wam się podoba filmik, pamiętajcie o komentarzu, dajcie znać, czy Wam Wy też zbieracie. A my teraz bez zbędnych ceregieli, o, brawo, przejdziemy do odpakowania pierwszego z jajek. Znaczy właściwie, o, I to jest saszetka taka, tak?
Tu mamy instrukcję.
Jest instrukcja. Wiktorku, otwórz instrukcję. Ej, no fajnie to tutaj opakowane.
A to, a to zawsze jest gdzieś tak?
Nie wiem, Wiktorku. O, tu są te części. To będzie trzeba przeciąć. Pokaż instrukcję. Jest saszetka ze slime'em, zobaczcie. O, sporo tych, sporo tych części jest tutaj.
Powiększona instrukcja Kinder.
Wam powiem szczerze.
Wow.
Więc będzie co budować.
Takie mini klocki Lego, można powiedzieć sobie.
O, i pokaż instrukcję. Mamy tak, mamy instrukcję tutaj.
Wow.
Po pierwsze musimy tak, jajko, wyciągnąć slime'a.
Ale fajny slime.
O, a co to tutaj jest? Bo...
Noga, że on wyciąga nogę.
A, że wy, wyciągnąć z tego slime'a, tak?
A, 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 a tutaj jest, że pokazamy, że ten slime może być tutaj. No.
A, slime'a, a slime'a, a slime'a trzymiemy w jajku. No dobra, to teraz co?
E,
Rozrywamy to?
to nie wiem jak.
No chyba to rozerwać trzeba, tak?
No tak, chyba tak. O,
I, i, i wylejemy tego slime'a tutaj na razie na stolik.
o tutaj jest takie nacięcie.
Tak myślę. Da radę? Da radę. Dobra, tutaj sobie to zrób.
O.
O, ile części.
Jak
Fajnie to wygląda. Zobacz, ile części.
zapowiada się super.
Cze- czyli mamy czerwonego, czyli już tutaj, czekajcie, to może być czerwono...
Na instrukcji był czerwony.
Czerwony, cały jest czerwony. Ale ten slime... Oj, fajny ten slime jest. Lubisz slimy, nie?
To tak lubię.
Slimy są...
Ło!
Dobra, tu już mamy torbę.
Moja ręka, mój palec.
Jest? Dobra, dobra. I teraz świetnie się to ciągnie.
Ło!
Pokaż, weź. Dźwigniemy wszystko.
A to to?
Czyli mamy pomarańczowy slime, tak?
Tata, pałka policjanta.
Dobra. Mamy pomarańczowy slime.
I teraz trzeba te rzeczy powydobywać z tych slime'ów.
I teraz trzeba powydobywać, ale patrz, patrz jak on się ciągnie. Przeciągnij mi to, Wiktorku, bo ja nie mam, ja mam jedną rękę, a nam się tutaj zaczepił. O, o, dobra. O, zobaczcie, mamy, dobra.
Tak, o. Materiał na razie. Mamy już dwie, dwie części może.
Tu mamy tak, jeszcze co do instrukcji, to wam tutaj tak pokażę.
Jaka? Co to, co to jest? Jakieś rogi.
Nie no, wyglądają te...
Na głowę.
O, zobacz, to jest taki pies.
No taki, taki pso coś tam.
Zobaczcie, to będzie taki pso coś tam, tak? Czyli co? Wiktor teraz będzie tutaj rozprowadzał.
A, a, a tata, a takie ma, małe części tutaj nawet są.
Dobra, my sobie to teraz tu rozprowadzimy, żeby nie tracić czasu, bo mamy jeszcze jedno jajeczko na uwadze i będziemy prezentować. Wiktor będzie składał, pobawimy się slime'em i tak dalej.
O, ale to fajnie, slime jest taki super, taki, taki fajny, że on tak, o, on tak, on tak fajnie odchodzi od tych rzeczy.
Slime jest fajny, bo jest fajnie odchodzi. No dobrej jakości slime, także to jest, to jest ważne.
Slime dobrej jakości.
I mamy slime pomarańczowy. Dobra, moi drodzy, zaraz wracamy do Was.
O, tu jest mała część.
Dobra, my tu już mamy właściwie prawie wszystko. Slime wygląda w ten sposób.
To jeszcze jest jakaś część.
I sprawdź sobie tak. A jeszcze coś tu jest chyba.
No tak.
Ale fajnie się on...
A to jakieś dwie części.
Dwie to pazury, łapy chyba będą.
E.
Tak, tu mamy łapę. Dobra.
To mam ten pazur taki.
I tu mamy ten pazur, tak?
Te, te, te pazury to są chyba na, najmniejsze z tych części.
I weź teraz do dwóch rąk. Slime'em pobaw się, czy tam nie ma wszystkiego dokładnie. Czy wszystko zostało...
Jak tam nie ma wszystkiego?
Śmiało ściśnij go. Znaczy, czy nie ma już... Czy wszystko zostało...
Wow.
Ohohoho, ekstra! A daj tacie?
To jest taki, to jest taki ogień ten slime.
Fajny jest.
A, a jak go damy pod...
O! Dobra, moi drodzy, bo się bawimy, bawimy, a bestia nie jest złożona.
Jak tego złożyć?
Także Wiktor zaraz sobie będzie tutaj składał powolutku, a my się widzimy, jak już myślę, będzie bestia złożona, żeby wam nie psuć zabawy, jak będziecie sami składać, żebyście nie wiedzieli co i jak. Dobra? Zaraz wracamy. No i jest, moi drodzy. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Wiktor złożył około, myślę, nawet nie dziesięć minut chyba zajęło. Obrócimy go sobie, zobaczcie, jest w świetnych detalach. Czekaj, o, ja zrobię takie zbliżenie.
I on jest taki gumowy, taki fajny do zabawy.
Zaraz gościu... Tak, właśnie. On i ruchome, i ma ruchome części.
Cześć.
Bardzo,
Łapy, głowa.
zobaczcie te detale, naprawdę świetnie. I bardzo pomysłowy, tak. Ściągnij go może, Wiktorku. Jest taki stojaczek na niego, właśnie, że na jajku można postawić.
Głowa.
Co mamy w jajku? Pokaż. Przechowywujemy sobie.
Dajmy.
Tak, w jajku jest nasz slime, także możesz zakryć. Mamy taki stojak, a go jeszcze można chyba na bok, tak? Gdzieś tutaj.
Tak, na bok. Tak, tak, można sobie go wziąć.
Czyli, czyli jak? Bardzo fajne te naprawdę.
I tak go dać na przykład.
Aha, że bokiem można go dać.
Tak. To, to, to będzie bardziej dla takich smoków.
No właśnie, to dla smoków. Dobra, ściągnij go, pokaż teraz nam, jak on stoi. Coś, co mu się rusza, Wiktorku?
Głowa i, a, i paszcza, paszcza, ale
Głowa mu się rusza, szczęka właściwie mu się rusza, paszcza, tak. Gło- ale głową też całą może ruszać, prawda? O, zobaczcie, on jest na takich... Yy,
jeszcze rusza mu się ogon, bo, bo to jest taki jakby piesek.
ogon mu się rusza, tak. Nogi mu się ruszają.
Te nóżki i tutaj też.
To weź go dźwignij i pokaż, jak się tylko rusza, żeby zobaczyć tylko, jak się to, że to naprawdę, że to naprawdę jest wszystko i to jest miękkie, gumowe wszystko, to nie jest plastik.
Tak, jest właśnie takie do, fajne, że, że tak jakby dzieci się, jak się tym uderzą, tak ruszą sobie, to na przykład ten, nic się temu dziecku nie stanie.
No właśnie, no to jest... No i wykonanie jest no naprawdę...
Tylko jest, i to jest tylko plastikiem.
To jest tylko plastikiem, czyli to jest... Co on to jest? Co on to trzyma w ogóle?
To i to i to. To jest taki ogień, że on tak og ogniem żyje, żyje.
No ale wyglądają...
Teraz.
Mamy, to jest... Który to jest model bestii?
To jest ten, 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 ten.
Czyli Blazor.
Tak, zero.
Możesz go nazwać, Wiktor, Bla...
Zero, zero.
Blazor. Tak, mamy już Blazora. Daj go sobie na Na podstaweczkę, żeby ładnie wyglądał, a my się zaraz zajmiemy e, drugą, drugim e, zestawem.
Podstaweczkę.
Także otwórz i zobacz, oby nie powtórka. Nie, jest zielony. Jest zielony slime.
I ja już wiem, jaki to będzie.
Jaki to będzie?
Bo
A może nie zdradzajmy widzom. Zobacz sobie instrukcję, ale nie zdradzajmy widzom, chociaż zielony jest tylko właściwie jeden.
ja sobie zobaczę. Dwa, są dwa.
A które są dwa? Jest jeszcze...
Mi się tu myślałem.
Aha, jeszcze może być... Tak, Wiktor ma rację, jeszcze może być ten, albo może być ten, tak?
Bo to tak myślałem, że te um, kolory oznaczają rzadkość. Też tak sobie myślałem.
Aha. No dobra. Instrukcję sobie daj do tyłu, tam sobie gdzie składałeś.
O, on będzie fajny.
A my mamy teraz, wyciągniemy, Wiktor sobie wyciągnie slime'a.
Eee, a, a ty sam jest taki przezroczysty.
Przeźroczysty slime? Nie, slime zielony. Czyli nie mieliśmy jeszcze zielonego slime'a. Idzie? Idzie. O, jest siła. Jest taka siła, że aż nasz y, ten blazor, blazor spadł, ale blazor się prezentuje świetnie.
Hmm. Razu spadł.
Dobra. Wyjdzie czy nie wyjdzie?
Wyjdzie.
To jest pytanie. Musi wyjść. Pociągnij sobie to. Rozerwij. O, bo to jest slime, to się z tym nic nie, nic nie stanie. Dobra, dobra, wystarczy. I teraz wyciskamy.
Wow!
No.
Ten, ten, taki, taki, taki przezroczysty zielony taki.
O, zobacz. Tata ci pomoże, bo tu jest... Aha, tu są takie skrzydła duże, zobacz.
To będzie chyba smok.
Ło, to będzie smok. Tam jeszcze coś zostało.
Noga, noga.
Zobacz. To jest... Szukamy jej gęby. Czy pyska właściwie.
Ja, ja go znajdę, ja go znajdę.
Znajdź go w slajmie. A ten slime bardzo fajnie
Taki, taki zieloniutki jest.
zimny jest. No właśnie. Nie ma pyska?
No.
Masz pysk?
Leży.
Czyli to będzie który? To będzie ten.
Ten.
Tak, to będzie ten. Coś nie ostrzy mi.
Wiedziałem.
Dobrze, no to spróbujemy teraz oddzielić.
Te, te małe części.
Zobacz. Slajma weźmiemy. O, tu jest dużo slajma.
Te małe części to trzeba sobie oddzielić, bo one też są takie malutkie i one też często nie, nie widać, jak są takie jakby.
Tak, małe to na koniec. Zacznij od największych, bo małe to później sobie jak weźmiesz slajma, ściśniesz sobie w rączkach i będzie. Dobra?
Mhm.
Ale się, jak on się fajnie ciągnie. Zobacz. Ile części tu masz na tym. <laughs> Zobacz, ile tu masz części na tym. No, nieźle, co? <laughs> No, super się ciągnie. Dobra, my sobie to tak jak w poprzednim przypadku e, wyselekcjonujemy. No i co? I będziemy, myślę, potem pokażemy już efekt chyba końcowy.
Ale fajne skrzydło.
Skrzydła ma efekt wow to będzie, no.
Efekt wow.
Dobra, moi drodzy. No to nic, to widzimy się za chwilkę. Na razie.
No i mamy go, wy go jeszcze nie widzicie, myśmy go już widzieli. Zobaczcie, najnowszy model bestii, która się zwie, czekajcie, jak ona się zwie?
Kangaroo.
Fangren. Zobaczcie, jaką ma mordę. Ten nasz ma z boku teraz, ale głową idzie ruszać, prawda?
Tak.
Pokaż. O. A ściągnij go z tego. Świetnie są, naprawdę świetnie są wykonane. Pokaż. O, skrzydłami rusza też?
Mhm, tak. I ogonem masz tu taki ogon jakby od dinozaura. Co kiedyś były.
A co, on może rzucać tym, czy co to tu jest? A tu też jest...
To jest ogon.
Aha, Wiktor zauważył, że one jeszcze mają takie wolne punkty, na przykład tak jak ten, czy ten, że można doczepiać... Co ty mówiłeś?
Od innych rzeczy, od innych...
A czy od innych bestii, tak?
Tak, od innych bestii.
Od innych bestii. Zobaczcie, yy, jakie jest wykonanie. Detale są... Detale są mega. Co szukasz, Wiktorku?
Nie, nie,
I jeszcze tego wam pokażę. Co ty szukasz, powiedz mi?
to, to, tutaj mam tak właśnie.
No pokaż tą, tą instrukcję i co tam się dzieje.
No tutaj jest ten prosty właśnie na przykład taki.
Aha, że można je całkiem yy, ten prze, jakby przemodelowywać, tak?
Tak.
Czyli z tych dwóch, czyli nie, tam jest pokazany ten i ten, a inny, który z tych tutaj?
Tak. Nie, inny. Ale um, tam jest...
Ale to myślę, te, że to jest chyba tylko taki przykład, nie?
Tak.
Daj no tą instrukcję tutaj, Wiktorku. Ona jest nam tu się trochę zmoczyła, ale działa.
Ale no nic nie szkodzi.
Zobaczcie, Wiktorek tutaj, o, łącz na różne sposoby. Faktycznie. Czyli można naprawdę je łączyć, czyli na przykład ściągnąć z tego coś i dać temu, tak? Czyli na przykład skrzydła. O, Wiktor już tutaj zamienia, zobaczcie, i zamieni, da temu zielone skrzydła, tak? A ten będzie miał małe. O, zobaczcie, teraz ręka się rusza.
Buu. A
Ja mam jedną rękę tylko, więc nie mam za bardzo jak. Mógłbyś poruszać nim?
tak, już.
Ten mi się bardziej podoba. Ręką, nogą, wszystko, wszystko jest tak, o, wszystko się rusza elegancko.
Ogonem.
O, a, a Wiktor tworzy tutaj nasz drugi model.
Nową bestię. A ta ładnie wygląda.
Mięciutki, fajnie miękki, to nie plastik, to jest taka plastikoguma, można powiedzieć.
Guma.
O, zobaczcie jak teraz.
Plastikowa guma.
I mamy całkowicie nowego potwora. Może nie potwora, przepraszam.
I jeszcze jest tak.
Całkowicie nową bestię.
Wola.
Tak, bo to są bestie, moi drodzy. Tak.
Oj, baby, gdzie się tu?
No i ładnie, i pięknie. Dobra, moi drodzy, tak się prezentują bestie. Najnowsza kolekcja, którą będziemy sobie próbowali uzbierać. Mamy już dwa Dwie, a nie dwa. Mamy już dwie bestie. Którego byś najbardziej, e, którą bestię najbardziej byś chciał trafić? Bo pokazywałeś mi Golden Growl. Tego, tak? No dobra, no to będziemy go, tak?
Bo według mnie te, co, te, co mają złote kolory, one są najrzadsze. Te, co mają niebieskie, to są chyba potem najrzadsze.
Ale widzisz, jeden na dziewięć, jeden na dziewięć, jeden na dziewięć, jeden na dziewięć, jeden, czyli wszystko jest takie same prawdopodobieństwo, więc, więc dobra, my będziemy szukać tego, a przede wszystkim no mała szansa jest na to, że będziemy mieć na dziewięć kul dziewięć różnych, no ale zobaczymy, tak?
Tak. Dziewięć.
Jaki jesteś nastawiony do tej serii? Podoba Ci się?
Tak.
Bardzo, naprawdę, bardzo fajne wykonanie. Jestem mile, mile zaskoczony, bo powiem Wam szczerze, nawet na reklamach to tak dobrze nie wyglądało jak w rzeczywistości.
Tak.
Spadł, to załóż go i kończymy. Slime jest, jest. Będziemy się bawić. Załóż, Wiktor, tego i lecimy.
Ja. Wow, jak się obrócił.
No, no, jak się obrócił. I stoją. Dobra, moi drodzy, gratulacje. Dajcie znać, czy Wam się seria podoba. Moim zdaniem i Wiktora zdaniem przednio. Przednio i fajne są właśnie te slajmy też, tak? To jest dodatkowa frajda.
Według mnie lepsze slime od tego, właśnie tak nie kleję jak tego.
Ten slime był trochę inną konsystencję miał, tak? Ale może ma, za mało go żeś, może trzeba, może trzeba go było bardziej wys-, wycisnąć.
Tak, taką nie klejącą.
Zobaczymy, jak będzie to wyglądało w kolejnych. Trzymajcie się.
Pa!
Cześć!